W dzisiejszym wideo pokażemy, jak Bitcoin może właśnie się odbić i gdzie on w ogóle jest, czy ten scenariusz z poprzedniego spadku może się tutaj ziścić i pokażemy też parę wiadomości, nie wiem, strzał w kolano, kredyt hipoteczny pod inwestycje i szybki ząg później. Bum! W Polsce ludzie się dowiedzą, że w urzędzie pracy nie czeka na nich praca. Więc jeżeli myślicie, że to Was interesuje, zapraszam na odcinek. Dzisiaj dałem dużo filmików, więc BUM! Cześć, nazywam się Maciek, to jest 321 Crypto i zaczynamy. Wszystko, co powiem, jest tylko i wyłącznie moim zdaniem. Także w tej chwili, zobaczcie, obserwujemy bardzo podobną sytuację, jaka była tutaj w okolicach marca, przed tym wielkim spadkiem. Zobaczcie, jest to bardzo, bardzo tutaj podobne. Ciach. RSI mamy na bardzo podobnym poziomie, tak jak tutaj. Zobaczcie. Zaraz Wam pokażę różnicę. Więc tak, mamy kanał spadkowy, mamy duży kanał spadkowy. Mamy RSI, które przebiło się dołem i potem były spadki. Mamy RSI, które przebiło się dołem, zrobiło kiss for goodbye tutaj, czyli jak cena tak po prostu spadnie i nagle, powiedzmy, to jest średnia, w trendlinia i odbije się jeszcze, że niby ma przełamać się, zrobi taki i spada, to jest kiss for goodbye, że jeszcze tutaj ci ludzie jeszcze, a dobrze, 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 bo ci, co kupili tutaj jeszcze, a dobrze, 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 jeszcze będę miał tutaj coś i nagle spadek. I właśnie taki kiss for goodbye. Zobaczcie, mamy MACD tutaj sell sygnał na dniówce, MACD sell sygnał na dniówce. Mieliśmy tę samą tutaj korektę na początku u podstawy, tę samą korektę tutaj u podstawy i w tej chwili tutaj mamy spadek. I tutaj właśnie zobaczcie, jest troszeczkę inna sytuacja. Mamy kumulację tutaj, konsolidację, więc jak sobie tylko wejdziemy tutaj na bardziej taką mniejszą oś czasu, na przykład 15, to mamy tutaj, zobaczcie, mamy tutaj taki kanał wzrostowy, który większe prawdopodobieństwo, że wyłamie się do dołu i dążymy i idziemy tutaj właśnie w tym price boxie. Jak ja dzisiaj dodałem w tym wideo, jeżeli właściwie nie wiemy, co cena w tej chwili zrobi, bo jest taki chop market, to najlepiej sobie właśnie narysować ten price box, to jest w Polsce nazywany zasięg korekty, jakoś tak. No ja nazywam to price box, bo właśnie on tutaj w tym boksie jest cena i tak to się z angielskiego się nazywa. I wyłamanie tego price boxa daje większe prawdopodobieństwo, że wtedy cena pójdzie w tym kierunku, w którym się wyłamuje, czyli dołem to do dołu, górą to górą, więc nie obstawiamy tutaj za bardzo nic w tym środku, bo to jest jak granie właśnie ruletką. Jeszcze jakie mamy rzeczy tutaj podobne.
Mamy wolumen spadkowy. Tutaj, zaraz to nie jest tutaj ten wykres. O, tu mieliśmy wolumen spadkowy, zobaczcie. I tu mamy też wolumen spadkowy, czyli cena rośnie, wolumen tutaj maleje i no zobaczymy, jest to tutaj bardzo nieźle. Jeżeli wybilibyśmy ten fragment tutaj 10,5 tysiąca, 10, 10, 135 albo 10,50, zależy, to wtedy możemy władować się tutaj w ten cup and handle. Ja gdzieś to chyba mam go narysowanego, tak, zobaczcie, ten cup and handle tutaj jest duży, ten trzeba filiżanka, to jest duża filiżanka i zobaczcie, co się kryje teraz tutaj. Kryje się tutaj mała filiżanka. Ta niebieska linia, zobaczcie, mała filiżanka. Te targety <clears throat> dla tych filiżanek, zaraz sobie coś zobaczymy, to jest odpowiednio ta duża filiżanka, powiedzmy tutaj. O, właściwie to już odmierzyłem ten target. O, to jest 15 tysięcy, a ta mała filiżanka to target prawie 12 tysięcy. Więc Bitcoin może jeszcze zawalczyć o te rzeczy. Jest bardzo dużo energii na tych osiach. Spójrzcie, jest ogromna ilość energii. I tak jak tutaj właśnie patrzyliśmy wcześniej na tym tutaj zestawieniu, to zobaczcie, mieliśmy też dużą ilość energii i tutaj też mieliśmy dużą ilość energii, widzicie? I był spadek, także no zobaczymy. Na razie gdybanie gdybaniem, ta cena musi się przełamać, wtedy dopiero będzie scenariusz ten wzrostowy. Tak samo tutaj jeszcze zbliża się ten, tutaj mamy ten Golden Cross, po którym cena poleciała i tu też zbliża się ten Golden Cross, więc jest bardzo podobna sytuacja z tym, że tutaj cena zaczęła się zbierać, a tu już nie. I tak jak rano dzisiaj podałem na Telegramie, spójrzcie, to było bardzo ważne. Patrzcie, tutaj była świeca wzrostowa, czyli taki wzrost był, potem był spadek, świeca pokrywowa i każdy myślał, że zacznie już spadać do dołu, tak jak w tym scenariuszu tutaj była świeca pokrywowa i do dołu, jednak tutaj stworzyła się wczoraj, to są dniówka, świeca niezgody, tak zwana doji candlestick, czyli ani sprzedający, ani kupujący za bardzo nie mogli przebić i dzisiaj utworzyła się świeca wzrastająca. Ta formacja nazywa się formacją Morning Star. Ok. I zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, to jest formacja Morning Star i ona charakteryzuje się tym, że jest zmiana trendu tego lokalnego, czyli tutaj miał być trend spadkowy, bo to jest dniówka, ale kupujący powiedzieli nie, więc ten nacisk tego w tej chwili, tego całego trendu, zobaczcie, co nam tworzy.
Patrzcie, jak ładny trójkąt wzrastający. I to jest kolejna rzecz, dla której ja w tej chwili jestem bardziej bullish niż bearish. Oczywiście, jeżeli wypadniemy dołem, to nic, co tutaj jest związane, nie ma za bardzo do czynienia, prawda? Ale ten trend może wypalić, dopiero będzie ważny, jak wypali, to już można się przygotować do tego. Jak będzie wyłamanie do góry, no to wtedy ja już będę tutaj zapakowany, żebym tradował, bo już będę wiedział mniej więcej, że jest większe prawdopodobieństwo jeszcze, że to wypala. W tej chwili jeszcze nic tutaj za bardzo nie jest otwarte, giełdy są jeszcze nieczynne, więc nie będę nic mówił. Pary dolarowe będą gonić za Bitcoinem w górę lub w dół. Pary bitcoinowe mogą iść do góry, gdyż właśnie to było pokazane na przykładzie Ethereum, że jak Bitcoin spadał, to Ethereum szło do góry, więc trzeba obserwować większość coinów, jakie daje w tej chwili ma tak zwany pattern bottoming, czyli tak jakby się po prostu wchodziły do tej fazy kumulacji i w tej chwili i tam będzie ta faza tego wzrostu, ten markup taki, narzucenia i tu ludzie będą się ładować, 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 aż dojdziemy ponownie do fazy dystrybucji i to wszystko zacznie spadać, tu jeszcze ludzie będą się ładować do góry, aż uwierzą mniej więcej tutaj, że już nie ma sensu i skapitulują. Więc taka prognoza jest na Bitcoina. Pamiętajcie, róbcie price boxy jak najczęściej, to wam da pole do sytuacji, żebyście się nie ładowali bez sensu w jakieś inne setupy. I proszę bardzo, dzisiaj taką wiadomość przeczytałem. Kredyt hipoteczny pod inwestycje. Warto go teraz rozważyć. Spadek popytu na nieruchomości powinien pociągać ze sobą obniżkę cen mieszkań. Jednocześnie podrożały jednak kredyty hipoteczne, choć jeszcze nie tak dużej skali. Być może właśnie teraz, gdy popyt jest mniejszy, warto zaciągnąć zobowiązanie pod inwestycje pod nieruchomość. Czy co słyszycie, co jest powiedziane? Zaciągać kredyty pod inwestycje w nieruchomość? Przecież to, co się teraz tutaj dzieje, wszystko jest, nie wiem, oni mówią, że teraz będzie tutaj po prostu na wynajem dużo, ale jeżeli ludzie nie będą mieć pieniędzy, to będzie rotacja, ludzie będą dostawać, nie wiem, wszyscy tak jakby jeszcze mieli ten kredytowy sen, w którym wszystko jest w porządku i dalej będziemy iść, nie wiem, spójrzcie, tu jakiś Zbigniew Jagiełło, nie wiem, prezes zarządu PKO BP powiedział, dalsze potrzeby konsumpcyjne na takim poziomie, jaki był kryzysem, nie będą mogły być kontynuowane. No to jeżeli nie będą mogły, no to jeżeli ktoś będzie robił kredyt pod inwestycje, to jak ci ludzie niby będą mieli pieniądze na wynajem tych domów, skoro będzie mniej pracy i naprawdę będzie nieciekawie. I jeżeli ktoś inwestuje, no to musi mieć stopę zwrotu. To wszystko chodzi o ten yield, o stopę zwrotu. Więc jeżeli ta stopa zwrotu będzie na poziomie, nie wiem, jakimś tam X, natomiast kredyt będzie droższy, no to, no rozumiecie, jak to ma się Jak to ma się w ogóle tutaj na rzecz? Ja nie rozumiem, to jest strzał, nie wiem, w kolano? Nie mam pojęcia, nie wiem, jak oni to rozumują. Tak jakby jeszcze po prostu myśleli, że to wszystko ruszy. Tak jak mówiłem to już wiele razy. Spójrzcie, nie będzie pracy, praca do dołu, mniej pieniędzy, praca do dołu, mniej pożyczek, pożyczki do dołu. Więc de facto jak ktoś będzie mógł sobie na coś pozwalać? Życie te kredytowe, instagramowe się zakończy. Ostatnio też oglądałem tam na Instagramie często właśnie mi się włączałem takie różne rzeczy i znalazłem taką właśnie, jakaś taka dziewczyna się pojawiła, co tam dodaje wycieczki z Bali, ze wszystkim i w ogóle. I tak patrzę, mówię, kurna, skąd, mówię, tutaj ta flota, mówię, ten, patrzę, ona tam gdzieś mieszka na Ukrainie i raz była ze swoim tym facetem tam, no i okazało się, że ten koleś, te Bartek jakąś tam się nazywał, narciarski czy jakoś tak, no i tak patrzę, koleś tam mowy motywacyjne, jaki taki tutaj, nieźle ten, patrzę na jego filmiki, ten, jego konto na Instagramie też taki tutaj wszystko, haziej, w ogóle ma podpis milioner i mówię, kurna, skąd w ogóle, skąd ten? Patrzę i mi się przewija co w jednym z fotek, fotka Omegi. Omega to była taka Ponzi scheme, czyli piramida finansowa, zarąbali kasę i jest zabawa. Po prostu. I tacy ludzie na przykład nadal nakręcają ten hype na Instagramie, że wszystko jest w porządku, że dalej kredyty, jedziemy, jak w manieczkach. I ludzie nadal na to idą. A tutaj jest zderzenie z rzeczywistością. Boom! <laughs> Urząd Pracy. Koronobieda w Polsce. Ludzie się dowiedzą, że w Urzędzie Pracy nie czeka na nich praca. Spójrzcie, jak przeciętny Kowalski nie ma pojęcia, co dzieje się. Mało tego, nie interesuje go, co dzieje się wokoło niego, bo było zajebiście przez 10 lat, ale to już się kończy. To już się kończy. Nie wiem, jak to będzie rozwiązane. Nie wiem, wątpię, żeby po prostu te wszystkie zakłady nagle dostały znowu kredyty i wszystko to rosło. Jeżeli, spójrzcie, dajmy na tylko, dam wam taki przykład, patrzcie, sklep, ok? Sklep przyjmuje na przykład, powiedzmy, 100 ludzi na godzinę, ok? Na godzinę. Ale teraz są te różne zastrzeżenia, tak? Trzeba mieć 2 metry, nie można mieć tyle, tyle, więc de facto ta przepustowość tego sklepu, powiedzmy, spada, ok? O 50 na godzinę, ok? Ten sklep. Więc jak myślicie, jaki będzie, ok, utarg tego sklepu? Pójdzie do góry, tak jak było cały czas, może się utrzyma, czy pójdzie do dołu? Jeżeli pójdzie do dołu, to jakie konsekwencje pracodawca będzie musiał wyciągnąć, żeby utrzymać biznes na takim poziomie, jakim był? Będzie musiał się pozbyć tego staffu, prawda? Więc jeżeli się pozbędzie tych ludzi, ok, no to spójrzcie, pozbędzie się tych ludzi, to było te takie duże koło, bańka, no to Tym samym ludzie, którzy jeszcze przed tą bańką się troszeczkę zarabiali dobrze, okay, ci odpadną i na nich się zrzuci. I wrócimy do tego takiego centrum, w którym była podstawa, czyli było ciężko, ci ludzie sobie radzili, było coraz więcej, zaczęli zatrudniać nowych ludzi, więc ci ludzie mieli pieniądze i ci ludzie zaczęli wydawać więcej pieniędzy, więc stworzyli trzecie koło. Ale teraz te koła się urywają. Te tak samo i wszystko wróci do podstawy, więc jak ludzie będą mogli kupować nowe mieszkania, jak ludzie będą mogli wypożyczać drogie mieszkania i jak ludzie będą mogli sobie pozwolić na jakieś super inne rzeczy. W tej chwili budowlanka niby się jeszcze w Polsce rozwija, to chodzi mi o sklepy, ale wydaje mi się, że jest to właśnie kredytowy sen. Za 2-3 miesiące będzie weryfikacja tego, co mówię, ok? Zobaczymy, jak to będzie. Tu już dostałem pierwszy sygnał, że to, co mówię od paru miesięcy i w tym właśnie wirusie, to jest na rzeczy i to po prostu tutaj jedziemy z tym tematem. Więc pamiętajcie, bierzcie to, co się dzieje wokół was, jako po prostu dane, a nie, że ktoś coś napisze w jakimś śmietniku i to tak musi być. Jeżeli wasz sąsiad nie ma kasy i wy nie macie kasy, to znaczy, że reszta ludzi tak samo nie ma kasy, więc de facto mniej sobie pozwolicie na wycieczki i inne rzeczy, a to zabierze innym ludziom pracę, a żyjemy w systemie kredytowym, więc ty spłacasz mój dług, a ja dług kogoś innego. Jeżeli ty nie masz pieniędzy na mój dług, to ja nie będę miał kogoś innego długu, więc tym samym ktoś nie zapłaci końcowego długu i te domino zacznie runąć do tyłu, ok? Więc pamiętajcie o tym. I dzisiaj dodałem dużo filmików w serii Szybki Start. Jeżeli ktoś jeszcze nie ogarnia, jak można rysować i czytać wykresy na giełdzie, więc jest to bardzo szybka seria. Jeżeli obejrzycie te filmiki po 5-10 razy, to nic was nie kosztuje. Już będziecie mieć duży potencjał w tym, że nikt nie powie wam, co jest grane, tylko będziecie mogli krzyknąć show me the chart and I'm gonna tell you the news, że to wy odczytacie sobie wykres i wy będziecie wiedzieć, co się dzieje, a nie ktoś z jakiegoś tam portalu będzie wam tutaj tłumaczył, że jest zajebiście, chociaż wy widzicie, że wszystkie słupki spadają do dołu. Okay? Jeżeli ktoś jeszcze nie ma portfela walutowego, Ledger daje promocję 50% na NanoS. NanoS pomieści 4 wasze monety. Jest bardzo dobry, jeżeli trzymacie długofalowo jakieś kryptowaluty, na przykład Bitcoin, Ethereum i tam inne. Więc po takie portfolio jest bardzo dobry. Inny portfel, który pomieści 100, to jest to Nano X, więc też jest bardzo dobry, jednak cena to 119 euro, także cena właśnie tego Ledgera jest o 50% mniejsza, teraz w tej chwili 49 mi się wydaje, więc dobrze od niego zacząć. Dałbym wam link referencyjny, jednak skasowali mi go i dopiero będę miał go za parę dni. Więc oglądajcie Szybki Start w zakładce wideo, dołączcie do Telegrama, tam odpowiadamy na szybko, na bardzo wiadomości. Ja nie miałem takiego startu z Telegramem i podzielcie się tymi wiadomościami na waszych Facebookach, to daje większy zasięg. Więc na razie trzymajcie się, do zobaczenia.